Zaraz tych strażaków spytamy, to jest. Już nagrywasz?
Na lód, ewentualnie na zator lodowy, gdzie eksplozja powoduje skruszenie tego lodu, uwolnienie wody, wypuszczenie jej z nie w nurcie, gdzie się blokuje, a na rozlewisko, gdzie są te łąki, pastwiska i później pojedyncze ładunki na zator, które tam stoją pionowo wcześniejsze kry i uwalnianie tej kry pojedynczymi ładunkami, wybuchem ładunku i też na te rozlewiska, które będą się rozpływać. I w ten sposób dojdzie do całkowitego zlikwidowania tego zatoru i udrożnienie całości koryta nurtu rzeki.
Co zrobiliście?
Bo jest zbyt blisko mostu, nie można użyć dużych ładunków, tylko trzeba małymi ładunkami, żeby nie doszło do uszkodzenia elementów konstrukcyjnych mostu, czy dźwigarów, czy podpór, czy innych legarów. Żeby właśnie nie doszło do zniszczenia mostu, gdyż zbierająca się kra, napierająca kra, która będzie spływać z topniejących rzek, lód, ten lód cały, może uszkodzić, ściąć podporę mostu lub doprowadzić do deformacji tej podpory. I w ten sposób most straci swoją nośność i może dojść do wypadku.
Na prośbę tutaj wójta gminy, pana Piotra Niedbały, który skierował swój wniosek do starosty powiatowego, a następnie on do wojewody podlaskiego. Wojewoda skierował pismo do ministra obrony narodowej, aby wydzielić siły z wojska celem usunięcia zatoru lodowego, który się tutaj gromadził przy moście tym żelbetowym w miejscowości Cieciory. I w dniu wczorajszym grupa oficerów z naszego batalionu 15 z Orzysza udała się tutaj w ten rejon, żeby sprawdzić, jak wygląda sytuacja. I oceniliśmy, że będą potrzebne tutaj siły, środki i przede wszystkim użycie materiału wybuchowego celem usunięcia tego zatoru, który się stworzył ze spływającej kry, śniegu i nam tutaj zagrażał temu właśnie tej budowli hydrotechnicznej, jakim jest ten most. No i w dniu dzisiejszym pododdział saperów na rozkaz swoich przełożonych po konsultacji i przeanalizowaniu zadania, przeliczeniu materiału przybył i realizuje, jak Państwo tutaj widzą, to zadanie. Najpierw małymi ładunkami usuwa stary lód, żeby ta kra miała gdzie spływać na rozlewiska tutaj obok głównego nurtu, zarówno na lewo, jak i na prawo, bo cały nurt, jak panowie tutaj widzieli, jest ze śniegiem, ze śryżem, który tempo wody spływającej spowalnia, a rozlewiska są po to, żeby ta woda, która napiera, miała miejsce, gdzie się zlokalizować, gdzie rozpłynąć, nie tworzyć się zlewisk jeszcze większych. No i tutaj saperzy, ponieważ zator jest bardzo głęboki przy moście, dużymi ładunkami, żeby nie uszkodzić elementów konstrukcyjnych mostu, małymi etapami niszczy, kruszy ten lód, żeby woda mogła spływać i nie tworzył się dalej zator z tej spływającej kry przy właśnie moście. Dziękuję bardzo.
Nie, to gdyby uległ zniszczeniu, to tutaj po prostu nie byłoby przyjazdu do drugiej części miejscowości. Przede wszystkim rolnicy nie byłoby szansy, znaczy nie byłoby możliwości w miarę szybkiego dotarcia do łąk, do pól dla poszczególnych rolników. Bo tutaj najbliższy most, gdzie można było wjechać, to jest most w Ptakach bądź Dobry Las. A stąd tutaj Jego w dobrym stanie technicznym no jest bardzo ważne.
Średni to jest przelicznik. Szybki, taki łatwy do zapamiętania.
To niska granica.
Tak, no dolna granica w sumie.
Mhm.